Rafał Brzozowski wątpi, że wygramy Eurowizję Junior. Ocenia piosenkę Laury. Laura Bączkiewicz, dziesięć L, została reprezentantką Polski na Eurowizji Junior dwa tysiące dwudziesty drugi rok, której finał odbędzie się w grudniu. Rafał Brzozowski, czterdzieści jeden L, postanowił ocenić piosenkę młodej artystki. Ku zaskoczeniu wielu, stwierdził, że będzie jej trudno wygrać konkurs. Laura Bączkiewicz pokonała pozostałych uczestników eliminacji i to ona będzie reprezentowała nasz kraj na Eurowizji Junior dwa tysiące dwudziesty drugi rok, która odbędzie się w Armenii. Finałowy koncert zobaczymy jedenastego grudnia. Młoda artystka pojawi się na scenie z piosenką To The Moon, którą zaśpiewa w języku polskim i angielskim. Jak zawsze, wszyscy będą trzymać kciuki na naszą reprezentantkę, jednak Rafał Brzozowski nie wróży jej wygranej. Czym to tłumaczy? Rafał Brzozowski twierdzi, że mamy małe szans na wygranie Eurowizji Junior. Rafał uważa, że Laura będzie miała spory problem, żeby w tym roku wygrać Eurowizję Junior. Tłumaczy to tym, że ostatnio nasz kraj dwukrotnie zajmował pierwsze miejsce w konkursie i trudno będzie utrzymać taką passę. Ciężko. Nawet nie chodzi o piosenkę i Laurę. Myślę, że jak już wygraliśmy dwa razy, a Sara James praktycznie wygrała po raz trzeci, to będzie bardzo trudno, żeby tę passę cały czas podtrzymywać. Ja bym bardzo chciał, bo rzeczywiście w tej dziecięcej Eurowizji jesteśmy najlepsi i to śmiało mogę powiedzieć od kilku lat po prostu top of the top. Ale Tracz też świetnie sobie poradziła, powiedział Brzozowski w rozmowie z Jastrząb Post. Brzozowski jest pod wrażeniem piosenki Laury. Jednocześnie piosenkarz uważa, że piosenka Laury jest bardzo dobra i świetnie połączyła w niej dwa języki. Mogę tylko powiedzieć, że faktycznie bardzo ciekawa piosenka. Zainteresowało mnie to, że połączenie języka i angielskiego, i polskiego jest tak płynne, że tak naprawdę nie mogłem policzyć, gdzie jest więcej angielskiego ani polskiego, i to chyba o to chodzi, bo tak jest w tym regulaminie. Fajnie, bardzo melodyjna piosenka na księżyc i z powrotem. Bardzo fajny temat.
Myślę, że to wchodzi w głowę i po drugim przesłuchaniu tej piosenki możemy z powrotem sobie nią nucić. Bardzo dobrze rokuje, dodał. Apeluje też, żeby nie wywierać na młodej artystce zbyt dużej presji i oczekiwać od niej, że wygra Eurowizję Junior. To są tak naprawdę młodzi artyści, którzy biorą na siebie duży ciężar. Natomiast myślę, że nie ciśnijmy tak na Laurę bardzo mocno, żeby ona też nie miała takiej presji. Że musi udowodnić, że ma pierwsze czy drugie miejsce znowu, bo to później ci młodzi bardzo przeżywają.